Rozpoczął się okres, który dla wielu z nas dawniej był prawdziwą zmorą. Obecnie jest go wypełnić dużo łatwiej, ale wątpliwości przy rozliczeniu podatkowym może mieć każdy, a pomoc księgowego zazwyczaj kosztuje.
Co roku mi obliczają ten PIT znajomi, co nie? Ale teraz nie miał czasu, a poszłem właśnie do biura rachunkowego, to 35 zł chcieli.
Ale nie zawsze zupełnie za darmo rozliczyć PIT pomaga Stowarzyszenie Bogatyńskich Amazonek wspólnie ze Stowarzyszeniem Razem dla Bogatyni. Akcja ta jest akcją cykliczną, odbywa się w Bogatyńskim Ośrodku Kultury.
Pomysł tak naprawdę zrodził się z własnych słabości, czyli po prostu problemów z wypełnianiami zeznań podatkowych. Skoro większość ludzi ma problemy, pomyślałem sobie, że warto taką akcję zrobić tak naprawdę i ta akcja jest skierowana do środowiska lokalnego, żeby te osoby mogły przyjść, rozliczyć się, żeby im ułatwić to coroczne zeznanie podatkowe.
Z pomocy świadczonej przez bogatyńskie stowarzyszenia z roku na rok korzysta coraz więcej osób.
Ja sobie sama chyba z tydzień rozliczałam ten PIT, ale miałam taką koleżankę, która już nie żyje, która mi sprawdzała to na komputerze, prawda? No miała tą płytkę i sprawdzała, no chciałam być dokładna. I nie ma jej już, nie? I przyszłam tutaj, no bardzo miłe osoby. Byłam we wtorek, panie bardzo przyjemna, bardzo miła, uprzejma i mówi, żebym zostawiła. No i teraz mnie pochwaliła, <laughs> bo dobrze zrobiłam i wydrukowała mi. No jestem bardzo zadowolona. Wszystko mam gotowca.
Tu widzę dużo starszych ludzi przychodzi, którzy nie umią rozliczać. No a to zawsze te, mi się wydaje, że przykładowo jak cała rodzina przyjdzie tutaj, z czteroosobowa przykładowo i da te 4 pity, no to jest zawsze te oszczędność jest.
Akcja trwa od 14 lutego. Do tej pory za darmo z porad skorzystało ponad 200 osób. Pity rozliczają członkowie stowarzyszenia, osoby, które mają doświadczenie w rozliczeniu podatku dochodowego.
Panie, które robią to już po raz trzeci rok z kolei już bierzemy udział w tej akcji. Panie z roku na rok są coraz bardziej wyedukowane. Korzystamy z wszelkiego rodzaju literatury fachowej, korzystamy z pomocy Urzędu Skarbowego.
Ludzie potrzebują pomocy, my im pomagamy. Ktoś, kto potrafi sobie rozliczyć PIT, to sobie rozliczy w domu i może nie mieć kłopotów żadnych, a my to, co umiemy, to robimy. Nie ma żadnych reklamacji.
Ale są i takie osoby jak pani Zofia, która po raz pierwszy czynnie włączyła się w tą akcję.
W tym roku tak, pierwszy raz z dziewczyną jestem, tak, bo ja jestem też Amazonką i razem z dziewczynami to ciągniemy tą akcję. Nie mają takich problemów. Wzorem lat ubiegłych jakoś tak idzie gładko nawet.
Oprócz tego, że pomagamy społeczeństwu Bogatyni, to pomagamy same sobie. Jest to Swego rodzaju taka rehabilitacja społeczna.
O ile dla większości z nas jest to tylko wypełnienie dość skomplikowanego druku, o tyle dla niektórych nasz PIT stanowi nadzieję na cenne wsparcie.
Ja bardzo gorąco zachęcam Państwa, tych, którzy, ja zawsze mówię, nie mają żadnej innej organizacji bądź osoby bliższej sercu, na przekazanie tego 1% od podatku właśnie na Bogatyńskie Stowarzyszenie Amazonki.
Takie rozliczanie w profesjonalnej firmie niesie ze sobą jakieś koszty, tak? Te budżety domowe są bardzo niskie, w związku z tym wychodzimy naprzeciw tym ludziom, aby mogli je rozliczyć za darmo, ale też takim motorem i też takim naszym pomysłem jest to, aby ludzie widzieli, że też można odpisać 1% podatku na organizacje pozarządowe, tak? Że te ich pieniążki nie pójdą w całości do fiskusa, tylko że z tego tytułu będą mogły korzystać inne organizacje i przede wszystkim środowisko lokalne.
Niby wszystko jasne, ale zawsze mogą być wątpliwości. Dlatego każdy, kto nie rozliczył się jeszcze z fiskusem lub ma jakiekolwiek problemy z rozliczeniem PIT-u, może przyjść do Bogatyńskiego Ośrodka Kultury. Tam w każdy wtorek i piątek od godziny 16 do 17 panie będą służyły darmową pomocą. Akcja potrwa do 27 kwietnia.